Widzowie, nie wierzę, że to mówię, ale witam was bardzo serdecznie w odcinku z Lucky Blocków razem z Admirosem. Siema, Admiros.
Siemanko, witam.
No, Minecraft powraca. Powoli sobie będziemy wracali do Minecrafta i chciałem zacząć z czegoś fajnego, coś, o co widzowie do tej pory pytają, czyli Lucky Bloki. Admiros, znasz zasady, nie? Jakie będą? Chodź tutaj.
No wiem, wiem, będziemy się bić, będziemy dropić z Lucky Bloków fajne rzeczy.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
No i później będzie bitka właśnie taka wielka.
Będzie bitka, po prostu. Słuchaj, mamy już wszystko już zapis.
A bo to jest race! Ja nie patrzyłem na mapkę, to jest wyścig, dobra.
Tak, to jest... No i to jest Admiros. Mogę powiedzieć taki mały spoiler, że rzeczywiście to będzie wyścig, uwaga, z przeszkodami. I te przeszkody będą naprawdę irytujące, a nie tylko po to, żeby były.
Aha.
Taka...
Wiesz co?
Co?
To jest trochę podejrzane, bo te lucky bloki zazwyczaj były żółte, a te są szare, to nie są jakieś unlucky bloki przypadkiem?
No. Wiesz co? Nie, to są po prostu...
Bo nie.
Ja zmieniłem teksturę, przyznaję się, zmieniłem teksturę, bo była kompletnie inna i mi się nie podobała i mówię, a zobaczę, czy potrafię zrobić ładną teksturę.
A, dobra, dobra.
Widzowie i Admiros, ocencie od 1 do 10.
No 10 na 10.
O, dziękuję, ale miło.
Ładna, ładna.
<laughs> Dobra, idziemy, Admiros, po przedmioty, bo musimy tutaj, weź sobie tą załóż zbroję.
No.
Widzowie, jeżeli oczywiście chcecie więcej takich odcinków z Lucky Blocków, wiecie co robić.
Okej.
Like pod filmem, no i jeżeli ktoś jest tutaj nowy, to zachęcam do subskrypcji kanału. Który tor, Admiros, wybierasz? Lewy czy prawy?
Czekaj, bo zbieram sobie zbrojkę.
A, spoko, spoko. Nie, niech sobie na spokojnie pozbiera.
A, bo to trzeba tak i tak.
No, no, no.
Tak.
Tak. <laughs>
Tak, tak. Teraz tutaj. A w skrzyni też zebrać?
Tak, wszystko ze skrzyni też sobie weź. To są stone do budowy.
Dobra. Uuu.
Mamy mieczyk, gdyby coś się takiego pojawiło. I mamy trochę jedzenia.
Normalnie full ekwipunek.
No, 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 to wiesz. Czyli który?
Który tor?
No.
Chyba wezmę, nie wiem, fioletowy mi się podoba.
Okej, dobra, dobra.
Będzie git?
No nie ma żadnego problemu. I standardowo są jakby dwie kategorie. Pierwsza to jest dotarcie do mety i za to dostajesz jeden punkt. I później używając tych przedmiotów, które będziesz miał, też dostajesz drugi punkt.
Mhm. Dobra.
Jesteś gotowy?
Ale będzie chaos, czuję to.
Będzie chaos, tak. Ja mam nadzieję, że nie skraszuję po pierwszym Lucky Blocku.
Dobra.
O, i zapomniałem powiedzieć, że jesteśmy na wersji 1.18.2.
<laughs>
Jest to o wiele nowsza wersja Minecrafta niż te 1.8.9, które kiedyś się grało. Dobra, Admiros. 3, 4, po prostu, let's go.
Let's go. Boom.
O, kowadło dostałem.
O nie, chłop się zrespił.
O, a co to?
Handlarz.
O, handlarz.
Handlarza mam. Dobra, bo to jest wyścig.
O, czekaj, jakieś owieczka. Tak, tak, tak. I w ogóle tu są... Uuu, są nowe rzeczy w ogóle z Minecrafta.
Fly me.
Ja zapomniałem o tym kompletnie. No, ja nie za bardzo ogarniam, jakie...
Wow.
Red Moblin?
A można sobie przeszkadzać?
Tak, tak.
Wiesz co, bo tak coś znalazłem, coś takiego, ale nie wiem czy... O kurde, mob.
No, a to jest jakiś zwykły.
Gin, gin, gin.
Na razie...
Ała, ała, bije mnie.
Date? O, <laughs> a tam będą właśnie spawn pointy robimy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jakby będą potrzebne.
Ała. O, a, armia creeperów.
Beehive. Dobra, Admiros, jak widzicie, no standardowo sobie, nie.
No nie no, poczekaj, czemu tak szybko rozbijasz?
<laughs>
A mnie creepery atakują.
Nie, a widzę, że...
W ogóle te creepery są nazwane fans, czyli to są nasi fani.
Tak, i oni są wybuchowi po prostu z jakiegoś powodu i oczywiście zapraszam też na kanał Admiroska.
<laughs> Dobra. O.
O, Comes with Death, dobra, to się przyda na walkę.
O!
O nie, czy znowu to są jakieś miecze 600 tysięcy obrażeń?
Wow! Au! No i nara.
Ej, mam nie kowadło, tylko lunetę. To jest też z nowego Minecrafta. To jest też całkiem spoko.
Ja ci powiem, jest cienko, jest cienko. Przegrałem wyścig, jak nic.
Nie no, słuchaj, tak jak mówiłem, później będą różne rzeczy. Właśnie, chcieliśmy, widzowie, nie od razu przejść do takich lucky bloków, gdzie jest 99999 obrażeń, tylko takie spokojniejsze, więc...
What? To są spokojniejsze? No nie wydaje mi się.
No tak, Admiro. <laughs> To jest dopiero, wiesz, jakby początek. Mam nadzieję, że początek.
A bo to jeszcze dalej się ciągnie, ej!
No a co ty myślisz, że to jest końcówka?
Tak, no myślałem, że to już jest koniec.
Nie, coś ty, ten tor jest...
O, no to ja speedrunuję to w takim razie.
No, możesz, tylko, no...
Aha.
Co? Oj! Ej, nie, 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 nie. Co?
Wiesz co? Tepło mnie na zieloną krainę.
O, dobra. Dziwne, bo to w takim razie spawn pointa nie miałeś. TP Admiros Flothar. Proszę bardzo. I weź sobie slash spawn point kliknij.
Dziękuję.
Może...
Ja miałem spawn pointa, tylko mnie to jakby Lucky Block teleportował.
Aha!
Tak, on był taki, że teleportował mnie w zieloną trawę po prostu.
A nie teleportowało cię po prostu do środka tego? Co tutaj masz? Ta budowla taka dziwna?
Nie.
Nie wiem, tak bym powiedział, że to...
Nie, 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 ja miałem w ogóle pustą przestrzeń, jakbyś tylko postawił płaską taką, nie wiem, flat Minecraft, o, flat Minecraft.
Aha! Dobra, bo te mapy... No to, bo te mapy są jakoś tak robione po prostu na takich płaskich światach.
<laughs> Co tu się dzieje? To jest chaos.
No, jest powiem... O kurde, co to jest?
Skrzynia? O, chleb w skrzyni.
Nie wiem, powiem ci, że...
Ty, ale zbroja tieru trzeciego.
<laughs> Jest ciężko. Ej, nie spodziewałem się, że będzie aż tak ciężko na samym początku. Masz jeszcze oczywiście szansę wygrać.
Baby testing account.
Czekaj, trzeba użyć trików speedrunnerskich.
O, to jest... No!
Uwaga. O, widziałem, chyba spadłeś.
Ajo! Tak, spadłem. Nie przejmuj się tym.
A.
Nie, jakby po prostu tak się to musiało skończyć dla mnie.
Baby Kristen Testing Account. Nie mam pojęcia nawet, co to jest.
Nie mam pojęcia.
Jezu, jakaś góra potworów się połączyła ze sobą. Odejdź!
<laughs>
Nie wiem, czyż... Odejdź, odejdź, szkielecie.
Jeden wielki chaos się tu zrobił.
Tak. A dobra, już ich nie ma. Już jest git. Już wszystko... Mogę wrócić sobie do otwierania.
Czyli ja spawn pointa nie mogę sobie ustawić tutaj, jak chcę.
Nie, spawn pointy tam będą w odpowiednich po prostu miejscach, więc tego nie robimy.
Okej, dobra. O, przycisk.
Nie oszukujemy, po prostu, Admiros, chociaż raz musimy w tych Lucky Blockach nie oszukiwać.
O.
Bo za każdym razem, pamiętam, że w każdym odcinku były jakieś oszustwa małe.
O, zniknęło.
I...
A!
Co?
Jezu, jak się wystraszyłem.
Co się stało?
<laughs> Wielka budowla, kliknąłem przycisk, zaczęła znikać.
<laughs> No?
Nagle wszędzie pojawiły się TNT, które wybuchły w sekundę.
Aha, a czy one zniszczyły w ogóle tam coś, czy nie?
Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, prawdopodobnie zniszczyły cały most i nie będę mógł przejść. Ale zobaczymy, zobaczymy.
Bedrock jest pod tym, więc raczej nie powinno być, no, nie powinno być żadnego problemu.
O, okej. Ty, sprytne.
I uwaga, tak, pierwszy spawn point działa, get spawn, to, no, wszystko ładnie się pojawiło, więc jest git.
Okej.
Tutaj jest pierwsza pułapka, okej. Zobaczymy, wiesz co, aż bym się zatrzymał, żeby zobaczyć, jak sobie z tym poradzisz.
Bum. Oj.
Z tą jedną pułapką, bo tutaj jest taka, no, ciekawa rzecz.
Ała, ała! Au!
O, Chewie.
To jest flothar.
Co ci się zrespiło?
Ej, Admiros, ja nie... Czekaj, na jakim ty torze jesteś? Jaki kolor?
Au!
Ty jesteś na niebieskim czy fioletowym?
Au!
A dobra, okej, bo ja nagle byłem po lewej stronie i myślałem, że nam się tory zmieniły.
No ja na fioletowym.
W tym sensie, że się pomyliłem.
Ja na chwilę byłem na niebieskim, ale jakby...
Aha, dobra.
Co się dzieje? Nie no, au.
<laughs> Co? Co się dzieje?
Powiem ci, że tam zrobił się chaos. W ogóle jakiś byk się zrespił. Coś tam... Zaczęły się bić między sobą byki jakieś. <laughs> Nie wiem, co się dzieje tutaj.
Ach, a to ja, wiesz co, też nie mam pojęcia, co się dzieje, ale wziąłem ci tutaj małą tą, no niespodziankę powiedzmy, dałem, chociaż nie powinienem to tam wylać, w tamtym miejscu.
O Boże. O. O. Co, muszę opróżnić ekwipunek, to jest najgorsze.
Właśnie tak, to jest co jakiś czas gdzieś tam stawiałem, o nie, stawiałem crafting table, żeby można było sobie coś tam skraftować, ale też nie wiem, czy to będzie użyteczne.
Wywalamy to.
Dobra, Admiros, no powiem tak, raczej nie masz szans, już mogę ci to powiedzieć.
O. No już jesteś prawie przy końcu, tak?
Nie, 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 jeszcze trochę mi brakuje, ale możesz teraz, wiesz, sobie lepszy ekwipunek zrobić, bo ja powiem ci szczerze, że ja nie mam lepszej broni.
Mhm.
Mam tylko Stone Sworda.
Masz miecz ten... Naprawdę?
Tak, nie wiem, czy ty masz coś lepszego?
Diamentowy szpadel jest lepszy? Nie?
Nie bardzo, nie.
Aha.
Okej, nie przeskoczę tego. Dobra, hop.
No znowu te byki tu są. Dobra, spadam stąd.
<laughs>
To znowu jakiś...
Jakie on ma byki?
Ej!
Co?
Aha!
Co?
Dobra, chyba pułapkę na mnie tutaj.
No, to znaczy to jest ta mini pułapka. Kurde.
To jest skakanko takie?
Nie, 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 to nie jest skakanko, tam z pajęczyną takie. Nie wiem, czy to widziałeś już z pajęczyną?
A to nie, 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 nie.
Okej. Ojejku, jak się wchodzi po tych drabinkach?
Lum. Co to jest lum?
Loom to jest blok, który się wykorzystuje do zrobienia banerów. Może ktoś mnie poprawić w komentarzach, bo wydaje mi się, że tego...
Mhm. Bardzo przydatny blok.
No, to jest, wiesz, takie dekoracyjne rzeczy, nie? Jeżeli chcesz sobie zaznaczyć jakieś tam terytorium.
Mhm.
Jakie to... Dobra, drabinki są irytujące. Nie przejdziesz, Admiro, z tego, to już teraz wiem.
Ja przejdę.
Nie <laughs> Ale mnie to denerwuje.
O, ale zdobyłem coś fajnego.
Dobra, muszę to... Aha. Okej, nieważne.
Co to jest?
<laughs>
Protection from 2 armor.
Jakie to jest piękne, że zapomniałem o tym.
Dobra, dobra.
Kurde, bym sobie poobserwował ciebie z chęcią, jak ty sobie radzisz. Bo...
Ja na razie męczę się z takim bardzo cieniutkim przejściem, które...
O. Okej. O!
Co tam się wydarzyło?
Zrespiło się mnóstwo ghastów, które zaczęły krzyczeć na mnie i po prostu się trochę się przestraszyłem.
O!
One is lucky, one is not. Aha. Aha.
Czemu zrobiłeś noc?
Nie, nie. Nie zrobiłem nocy. No.
Nie wiem, że to jest część tej zagadki mojej.
Nie, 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 nie. <laughs> Nie, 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 z takich rzeczy spokojnie, tutaj nie ma. Po prostu wziąłem unlucky blocka i zrobiła się noc, z tego co widzę.
Aha. Zrobiłeś to w momencie, kiedy ja przechodziłem przez ten most taki cieniutki. I nic nie widziałem.
A, nie, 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 nie. To aż takich... O.
Au, au, au!
Nie!
Nie, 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 Admiros!
Podoba mi się to nie.
Dużo rzeczy niefajnych się pojawiło. Bardzo dużo rzeczy się niefajnych pojawiło.
Ej, bo jakby mówiłeś, że coś tam z pajęczyną jest nie do przejścia, to przeskoczyłem po prostu i nie spowolniło.
No.
A!
Co?
Okej, nie spowolniło mnie.
No to wygląda na to, że po prostu jesteś dobrym graczem.
A zobaczymy, jak za drugim razem mi pójdzie. Tak, no normalnie, hops, hops i nawet nie dotknąłem pajęczyny.
<laughs> To będziesz miał...
Ale coś tu śmierdzi, coś knujesz pewnie.
Nie, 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 bo jest jeszcze jedna zagadka i... O, ja ciebie już widzę, tam przez chwilę ciebie widziałem.
Głupie szkielety, wynocha.
Dobra, ja po prostu sobie będę szedł, nie będę z nimi walczył, bo to nie ma najmniejszego sensu.
O. Co to jest? O!
O, nie, Piglin Brute, najgorsza rzecz.
Dobra, jestem.
Odejdź. Ja pierdzielę.
O! Ja myślałem, to są króciutkie lucky bloki, ja myślałem, to jest koniec, a to się ciągnie i ciągnie.
Tak, tak, znaczy nie, to jest już, powiem ci tak, przeszedłeś z jakieś 80%, bym powiedział? No.
No jestem przy drabinkach właśnie.
Czekaj, a tu przeszedłeś to...
No tam nic nie było dalej.
Ej, a... Przecież dziura powinna być.
No była jakaś dziura, ale ja przeskoczyłem po prostu sobie.
Aha, dobra, ja myślałem, że się wywalisz w tej dziurze, kurde.
Au! Au! Flothar, weź te swoje gasty!
<laughs> Cicho tam.
No ja nie mogę, mi niszczą drabinki, zniszczyli mi drabinki.
O, a, zniszczyli ci drabinki? No to musisz się zbudować, no sorry.
No, no.
No tak to
No dobra, to się zbuduje.
Jej.
O, w górę, w górę, w górę, w górę.
Tyle lat w Minecrafta i nie potrafię trafić do dziury z wodą. Jeżeli ty to zrobisz za pierwszym razem, to naprawdę nie wiem.
Tak, ja to zrobię za pierwszym razem. Co mam zrobić?
Zobaczysz zaraz. Okej, za drugim się udało.
Rozwalam jakieś pioruny, w ogóle wszystko. Krowa mi się zrespiła z grzybem jakaś.
Cyk. Ile potworów tu jest?
Co to jest?
Ja pierdzielę, ile tu jest potworów na samym końcu.
O, kowadło.
To nie wiem, będzie walka z potworami po prostu. O. I sobie
Tier 3, protection, arm.
skoczyłem do lawy. Okej.
Dobra, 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 podoba mi się to.
Ale ciebie ścięło, Admiros, nie wiem, co jest.
Minecraft. Jak mi się?
No, ścięło ciebie tak, że prawie ciebie nie słyszę, ale spoko.
A już jest git? Już jest git?
Nie, no jakby takie problemy z internetem, ale to normalna rzecz. Miejmy nadzieję, że za chwilę się to naprawi.
Mhm.
Dobra, mam łuk. Nie mam łuku.
Dobra, wywalmy to.
O, już jest git, już jest git. Jakiś tam mały problem na tym był.
To chcę.
Okej, tego nie... Kurde, ale mnie kusi...
Dobra, gdzie jest to, że mam skoczyć?
Co?
A w to mam skoczyć?
Tak? Ty już jesteś tutaj? Ja sobie...
Tak, no zobacz, będę skakał.
Nie ukrywam, że jakby nie chciałem tryhardować.
O!
O, no zobaczymy, zobaczymy.
Okej.
Nie chciałem tryhardować, żeby nie było, że na przykład skończę to w parę minut i to miało być, wiecie, pamiętajcie, widzowie, że to jest dla nas tylko zabawa i to, że Admiros będzie przegrywał, to jest dla mnie oczywista oczywistość.
No.
Zobaczmy. Ty, okej, czyli tak samo jak ja, kurde.
Za drugim razem. Ej, bo tu jest lawa.
Nie podoba mi się to, że za drugim razem to przeszedłeś, wiesz?
No tak.
Bardzo mi się to nie podoba.
Okej.
<laughs> Ja sobie przeskoczyłem lawę, używając enderperły. Zobacz, jak jestem mądry, flothar.
No, jesteś... Ej, czekaj, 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 bo coś mi się nie podoba.
Ej, tu twoje moby <laughs> przyszły po mnie.
Właśnie nie, te moby się po prostu tutaj losowo zrespiły i tyle.
A bo jest ciemno, może dlatego.
Okej, jak coś, mógłbym użyć perły, widzowie, ale nie chcę tego robić, bo tu, no, trzeba to zrobić w ten sposób.
A, czyli ja źle zrobiłem.
Ej, nie, jeżeli to wygrasz, Admiros, będę naprawdę zły.
Cheatowałem. No dobra, no to podłożę się na koniec.
Nie, bo musisz zeskoczyć do wody, musisz zeskoczyć na samym końcu. Nie, nie, nie. Dobra, okej, teraz ja to robię i kończymy to.
Au.
I...
A ja się zrespiłem na początku!
Jest!
Ej!
Jak się zrespiłeś na początku?
Skamet! No tak, na początku.
<laughs> Jak? Ej, rzeczywiście ty się... Ale czemu tobie się spawn pointy nie zapisywały?
Zapisywały mi się, tylko ten ostatni mi się nie zapisał, wiesz?
Aha, dobra, to też, wiesz co? Wezmę time set 1, wezmę na chwilę, włączę Peacefula, żeby wszystkie mopki załatwić.
Dobra.
Ja już wygrałem jak coś, żeby nie było.
Aha.
No, ja już wygrałem, więc...
W ogóle coś się zepsuło.
Co się zepsuło?
Curse of Binding, Curse of Vanishing. Założyłem zbroję i nie mogę biegać i nie mogę jej zdjąć.
No. Tak, bo Curse of Binding to jest...
To jest rzecz związana ze mną do końca życia.
Tak, zgadza się. Jest przypisana do ciebie, więc...
O, wow. O, wow. Dobra.
Będziesz miał mały problem. Dobra, Admiros, ja ciebie tepnę, bo chcę po prostu zobaczyć, czy byś to zrobił, jakbyś wtedy się nie wywalił.
No, dobra. No zrobiłbym.
Także TP Admiros Flothar.
Tylko powiedz co.
Weź sobie spawn pointa, jeżeli chciałbyś. I ja pójdę już tutaj na rękę.
No.
Lum, czyli wygrałem, ale było bardzo blisko.
Kośnips.
Nie sądziłem, że będzie tak blisko. I teraz będzie druga część.
A co mam tu zrobić?
Musisz zeskoczyć na dół do wody. Tu masz wodę.
A, to łatwe. Ops. Za pierwszym razem.
Ej, czyli byś to zrobił też. Czyli byś to najprawdopodobniej wygrał, gdyby nie to, że pod koniec zostałeś wysadzony.
Tak, no myślę, że tak. Że jestem głupi. <laughs>
No bo tam ciebie coś załatwiło.
Tak, no coś tam wybuchło mnie.
No, dobra, jeżeli chcesz coś sobie skraftować, to jest to teraz idealna pora.
Ale bieda.
Powiem ci, to u mnie też jest totalna bieda. <laughs> Okej.
Powiem ci tak.
No.
To sprawdźmy.
Instant.
Aha, nie, to nic nie robi.
Dobra, jakbym to mu dał. Bo...
Okej.
No, zbroi, ej, czekaj, ty masz zbroję?
Powiem ci tak, no jest...
Ty masz...
Zbrojki mam dużo. No mam.
A, skąd?
Tylko właśnie muszę wybrać dobrą zbrojkę.
Mhm. Ty, nie wiem.
Mhm. Ale jeżeli chodzi o bronię, to kiepsko.
No właśnie, u mnie też jest kiepsko, kurde. Obym czegoś nie zauważył, czegoś, co widzowie widzą i później będą pisali mi w komentarzu, jak ty mogłeś tego nie zauważyć?
Dajmy sobie to. <laughs>
Bo to będzie...
Dajmy sobie vegetable juice.
Dobra, okej, to mam, to mam.
O, pyszne.
Oj. Powiem ci, że...
Music disc. Netherite scrap.
Nie wiem, czy używasz tej potki, kurde.
What? O!
Co?
Ej.
Masz coś dobrego?
Amethyst Lucky Block.
What? Amethyst Lucky Block? Czy to jest Amethyst Block?
Aha, to się tak...
To jest block.
A to się nazywało...
<laughs> A może nazwę miało zmienioną, wiesz?
Nie, nie, nie.
Ale to...
A, dobra, już teraz ma normalną, dobra.
No.
To ja nic nie mam ogólnie, niestety.
Powiem tak, ja jestem gotowy. Mam mało rzeczy. Zobaczymy, czy w PvP będę troszeczkę lepszy, czy...
Dobra, nie wiem, czekaj, wykorzystam wszystko, co mam, tylko muszę przetestować.
Tak, no właśnie ja też wykorzystuję i...
To nie, nic nie da, to też nie.
No nie ma nic po prostu, żeby tutaj wykorzystać nic, a nic.
<laughs> To nie, nic nie ma. Nie wiem.
To...
Dobra, no dobra, okej.
Jest... Jak będziesz gotowy, to nie wiem, Tak, no na tym to polega.
Czy mogę używać wszystkiego, co znalazłem? No dobra, dobra.
No, dobra.
Masz łuk, ej! Widziałem to.
No dobra, jak będziesz gotowy, to mów.
No jestem gotowy, let's go.
Dobra, let's go. What? Ej, czemu ja w ciebie... Okej, no i...
No, co ty robisz?
<laughs> Muszę...
No ty myślisz, że co, że ja tak się poddam?
No, zobaczymy, zobaczymy. Ty, ale podoba mi się to, że jest... Czekaj, ja sobie wezmę bloczki. I co teraz chcesz zrobić, Admiros? O! Ja pierdzielę!
Do rogu!
Nie, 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 nie!
Do rogu i na... <laughs>
Ty nie wiesz, co ja zrobiłem.
Nie wiem, coś jakiś piorun walnął, nie wiem.
TP Flothar Admiros. Miałem potkę, której nie chciałem używać, bo ona mi dawała na przykład strength, chyba zwiększała mi o 6 siłę, ale jednocześnie zadawała mi dużo obrażeń.
<laughs> No.
Że taki buff, ale debuff.
Wow. Wow.
I po prostu ja użyłem tą potkę i zostało mi jedno serduszko. I ty podszedłeś, walnąłeś mnie, miałem totem, który mnie powinien uleczyć i uleczyło mnie do jednego serduszka z powrotem.
Aha, i cię po prostu walnąłem. No. Okej.
Ja! Ej, przepraszam, ja...
Ja jeszcze miałem to na ciebie, patrz.
<laughs> Czekaj, co miałeś? A, no to ja widziałem, że to miałeś, dlatego...
Ender Perłę. Ale to zabiera HP.
Tak, dlatego ja się tepnąłem tam, żebyś nie mógł mnie dosięgnąć, chociaż mogłeś <laughs> wejść, ale no, na własne życzenie przegrałem to.
No.
Przyznaję się, to na własne życzenie, ale Admiros jest remis, bo ja wygrałem wyścig, ty wygrałeś PvP, więc widzowie, jeżeli oczywiście się odcinek podobał, nie zapomnijcie zostawić tego lajka i co, miejmy nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach z Lucky Blocków.
No. Życie. Okej.